Witam, tu Miłar.
Witam, Sanajya.
Dzisiaj porozmawiamy na temat darwinizmu. Wielokrotnie słyszeliśmy w telewizji albo w szkołach na, na ten temat. Sanjaya, co ty mógłbyś nam powiedzieć na temat darwinizmu?
Wiele mógłbym powiedzieć, ponieważ prawie trzydzieści lat ten problem <clears throat> chodzi mi po głowie. I mam wiele do powiedzenia w tym temacie. Problem w tym, że większość osób, z tego co ja zauważyłem, w ogóle nie interesuje się życiem. Ciekawość do życia jest związana z naszą duszą. Jeżeli dusza umiera, to znaczy, że już nie jest ciekawa. Jeżeli ktoś, może innymi słowy, jeżeli ktoś nie jest ciekawy życia, to znaczy, że dusza już mu umarła i on już jest takim zombiakiem. Odnośnie darwinizmu. To jest taka koncepcja, że nie było nic, potem nagle coś tam gdzieś wybuchło, bo tam plątali jeszcze teorię wielkiego wybuchu. Nie było nic. Nawet sobie tego nie można wyobrazić. Wybuchło. Nie wiadomo dlaczego wybuchło i nie wiadomo kto to zdetonował. Jeżeli wybuchło, to widocznie ktoś, jakiś tam był saper i zdetonował. Potem jakaś <clears throat> materia się rozwaliła. Bach, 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 bach. Potem to się zaczęło układać według jakiegoś planu. A przecież jak nic, to nic. Powinien być chaos. A tu się zaczęło układać, zaczęły się robić jakieś tam planety, zaczęły się kręcić. Z początku były minerały, ale potem się zrobiła jakaś woda, piorun trzasnął i zrobiła się pierwsza komórka. Potem z tej komórki nie wiadomo dlaczego zrobiły się dwie komórki. Potem znowu nie wiadomo, zrobiła się ryba, jakieś prawa tym kierowały. Potem pamiętam w książce <laughs> do historii praryba. I to uczą dzieci takiej szajby. Ta praryba sobie tak żyła, żyła, żyła. To jej się chyba znudziło i podzieliła się na inne ryby. Poza tym wyszła na brzeg i też nam podają czas dokładnie, w którym ryba wyszła na brzeg i z tej ryby się zrobił koń, słoń, człowiek. Pierwszy oczywiście to był małpą, potem nie wiadomo dlaczego zszedł z drzew. Potem minął jakiś tam czas i ten człowiek zrobił samoloty, komputery.
Z mojego punktu widzenia jest to szajba od początku do końca. Nie ma tam logiki, nie ma tam spójności. Tylko jest taka sprawa, że w zależności na jakim poziomie mamy świadomość, na takim różne pomysły nas zadawalają. Chodzi o to, że osoby na niskim poziomie, osoby, które są na niskim poziomie świadomości, ich życie nie interesuje albo zadawalają się takim dosłownie byle czym. I teraz im wyższa świadomość, to może być usatysfakcjonowana wyższą logiką, wyższą ideą.
Ale przecież teoria Darwina została udowodniona naukowo. Co ty na to?
To jest prawda, została udowodniona naukowo, ale to nie zmienia faktu, czym ona jest. Udowodnić można dosłownie wszystko. Nauka pochodzi od filozofii. Pierw była filozofia, a filozofia zajmowała się dowodzeniem, czyli udowadnianiem czegoś tam, na przykład, że kwadrat jest kołem. I naprawdę potrafili to udowodnić. To, że coś jest udowodnione naukowo, wcale nie świadczy o tym, że to jest prawdziwe. To są takie po prostu rebusiki. Dla mnie ewolucja Darwina, ten cały darwinizm, to jest durwinizm od dur, a dur to jest tak jak dur brzuszny, jest to poważna choroba intelektualna. Niektórym się to podoba, dla mnie to jest po prostu ściema taka, takie, takie bzdury po prostu. Ktoś, kto się nad tym nie zastanawiał, to się tak pozornie wydaje, że tam jest jakaś logika, że jakiś tam był wybuch, że tam planety, że tam to, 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 ale to wszystko wymagało e, długiego okresu czasu i potem była zasada doboru naturalnego, czyli te organizmy, które się przystosowały do środowiska, przeżywały, a te, które nie, musiały odejść. Zasada doboru naturalnego, czyli były już jakieś zasady, które weryfikowały. Tam jest mnóstwo znaków zapytania.
A jak jest prawidłowo?
Prawidłowo, to jest według praw życia. <laughs> To jest prawidłowo. Odnośnie nau- naukowców powiem. Tak jak mówiłem już, oni udowadniają. Mają tam swoje jakieś dowody. Ale to wcale nie musi być zgodne z prawdą. Mnie takie dowody nie zadawalają, są nudne, nielogiczne. Ja to odrzucam w całości. Uważam darwinizm jako bajeczkę dla bardzo niegrzecznych dzieci. Miłar, czy ty wiesz, co to jest dogmat?
Dogmat? Z religią mi się kojarzy. Coś trzeba przyjąć i koniec.
Dobrze. Dogmat, jakby tak wziąć same słowa, tam jest dog, pies i jakiś mat, czyli coś paskudnego. Poza tym dogmat jest, żeby zagmatwać coś.
Darwinizm czy ewolucjonizm, bo jest to jedno z drugim związane i teoria wielkiego wybuchu jako trzecia, są to dogmaty, jest to jeden wielki dogmat naukowy. Gdyby ktoś w tych naszych mediach komercyjnych, powszechnych skrytykował darwinizm, to by go, a, zżarliby go. To jest udowodnione naukowo, to już jest policzone, wszystko wiadomo, o co chodzi. Nie, nie wolno, nie wolno.
Niepodważalne.
A to ściema taka, że z tymi naukowcami to jest tak, że jak dasz odpowiednią ilość kasy, to ci udowodnią wszystko. Ile było tak, że jedna książka przeczyła tej, przeczyła tej, a ta przeczyła tej, a tamta przeczyła tej. I wszystkie były naukowe. I co ileś lat koncepcje naukowe zmieniają się. Więc widzimy, że nie jest to stałe i nie jest to poważne, nie jest to godne zaufania. Pamiętam za komuny, jak były strajki, był taki słynny naukowiec polski, Richter. I komuna użyła go do tłumaczenia społeczeństwu, że strajki są niedobre i ile tam tracimy. Pamiętam, ten Richter to on wyliczał, ile my tracimy przez te różne strajki. <laughs> Tylko kasa. Ile ja durnowatych artykułów czytałem, naukowych. To, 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 a potem nagle zmiana. Dla mnie mądrość jest w naturze. Ja patrzę, czy to pasuje do natury i wtedy to ak- akceptuję lub, lub nie.
Wmawiają nam, że człowiek pochodzi od małpy. Co ty na to, Sanajya?
Wielokrotnie się z tym spotykałem. Jeżeli ktoś z takim uporem maniaka mówi mi, że my pochodzimy od małpy, to ja zachowuję się w ten sposób. Patrzę tak na niego uważnie, kiwam głową, że tak, ty od małpy pochodzisz, bo ja pochodzę z boskiego aktu stwórczego. <laughs> Na wesoło to. Z tego, co ja widzę, to duża część społeczeństwa idzie w tamtą stronę, w stronę małpy. Spodnie tu wiszą, tu jakieś browary, idzie, jak się spotykałem, już prawie do tego stopnia. Cała ta koncepcja darwinizmu, ewolucjonizmu i wielkiego wybuchu to jest taki odmurzacz. To jest taka trucizna zabijająca ciekawość życia. Jeżeli dziecko dowiaduje się, że darwinizm, że my od małpy i tak dalej, ciekawość życia i świata zostaje zabijana. I wtedy go nic więcej nie interesuje, tylko rozwijanie zwierzęcych skłonności. Jemu dusza umiera.
Oczywiście nie wszyscy naukowcy są sprzedawczykami, co za kasę zrobią wszystko. Jest mały procent naukowców, którzy logicznie myślą i koncepcję darwinizmu i te inne śmieci odrzucają. Tylko takim naukowcom w tym świecie trudno się przebić, bo media są zdominowane przez ciemną stronę mocy.
Oprócz T V Sanajya.
<laughs> To nie tylko my, jest jeszcze tam troszkę pojedynczych mediów. Odnośnie naukowców. Naukowcy stwarzają takie wrażenie, że my już tu wiemy wszystko o życiu. Tam są supernowe, jakieś czarne dziury, miliony lat świetlnych. A oni wiedzą. Odległość miliony lat świetlnych. Oni wiedzą, co tam się dzieje. Taki naukowiec dostaje jakiegoś tam jobla albo nobla. A przypuśćmy nie wie, że w tym czasie żona, bo się żoną nie zajmuje, jak on się tam zajmuje jakimiś tam odległymi galaktykami, żona jest znudzona i przyprawia jemu rogi. Wie, co tam, a nie wie, co tu koło niego się dzieje. Z kolei inny naukowiec zajmuje się małymi takimi cząstkami elementarnymi, jakimiś kwarkami i innymi takimi. Też dostaje jakieś tam noble, joble i te inne. Dla rodziny nie ma czasu, bo tak go to pochłonęło. I on nie wie, że w tym czasie jego syn daje w nocha, czy daje w żyłę i wchodzi w konflikt z prawem i staje się narkomanem. Dla nas najważniejsze jest to, co jest wokół nas, blisko się dzieje. To są dla nas najważniejsze rzeczy. Często tacy supernaukowcy mają takie brzuchy i nie wie, że tam ma jedno, czy dwa, czy trzy wiaderka główien. Zająłby się tym. Miłar, czy ty pamiętasz, kiedy zadawałeś dorosłym pytania o istotę życia? Kim jesteś? Skąd pochodzisz? Bo ja pamiętam.
Może dawno temu.
Czyli nie pamiętasz.
Nie pamiętam.
Czyli od małpy. <laughs> To się wytnie. Ja pamiętam, jak miałem gdzieś tak z siedem lat i zaczynałem pytać o życie. Na przykład pytałem babcię, skąd się biorą dzieci. Babcia mi opowiadała długo i zawile, że to z fabryki, że jakaś tam masa, coś tego. Tak po dziesięciu <laughs> minutach takiego wy wywodu, może nawet i miałem pięć lat. Po takim wywodzie długim, ja już przez długie lata nikomu nie zadawałem takich pytań, żeby się nie narażać na takie długie, tępe gadki.
Również pytałem, skąd my pochodzimy jako ludzie. I w rodzinie dowiedziałem się, że pochodzimy od małpy. Patrzę, małpa. To zabija ciekawość. I też potem przez wiele lat ogłupia. Ogłupia, tak, bo to jest, żeby takie małpy z nas zrobić. Potem przez wiele lat nie zadawałem takich pytań. A pamiętam, jak byłem dzieckiem, ja miałem wiele pytań. Byłem ciekawy świata, ale w momencie, kiedy poszedłem do budy, jak to młodzież słusznie mówi, do budy poszedłem, stępiałem. Dopiero jakieś, jakaś ciekawość zaczęła się budzić na koniec dziennych studiów. Ciekawość jest ogromną siłą motywującą ciebie do działania. Bez ciekawości jesteś zombiakiem. Zobaczcie, jak to jest z tą ewolucją. Była, tak jak powiedzieli, jakiś tam wybuch, zrobiła się jakaś materia, nie wiadomo skąd, i ona była martwa, nieświadoma. W pewnym momencie, ale to tam po iluś tam milionach lat, pojawiła się świadomość. Z czegoś głupiego nagle się zrobiło coś mądrego. Czyli natura, ten, ten cały proces ewolucyjny nie był świadomy sam siebie. Nie ma takiej możliwości, żeby świadomość nie była świadoma swojej ewolucji. Istnieje coś takiego jak ewolucja, ale świadomości. Czyli my już mamy świadomość i świadomie kreujemy swoją, mm, swoją rzeczywistość, swoje życie. Wtedy nam ta świadomość wzrasta, ale my musimy być tego świadomi. Tylko wtedy. Ktoś, kto nie jest świadomy swojego życia, swojego działania, to tylko ta energia idzie w dół.
Jest małpą.
Albo jeszcze gorzej.